W tym odcinku powiem Wam o sześciu aplikacjach, które zwiększą Waszą produktywność.
Co ty gadasz?
Zaczynamy! Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
W tle to nie odgłosy Piotra, lecz taśmy naciąganej z tyłu zasłaniającej nasze okna, aby nie świeciło nam w gały.
Drugi dzień za nami pracuje Adrian. Jesteśmy pełni podziwu dla pracowitości tego gościa.
Liczy pewnie na jakieś benefity, ale zostaną mu dane jedynie...
Nie wiem, co się rymuje, ale sobie sam dorymuję.
No. Dobrze. Proszę Państwa, yy, pomijmy już te przedstawienia, perlistę. Piotr, do czego mogą nam być przydatne nasze telefony, nasze zegarki, smartwatche i czy da się bez tego żyć?
Michale,
Oczywiście da się, ale po co? <laughs> Bez tego żyć.
przypomniała mi się taka, <laughs> przypomniała mi się taki żarcik ilustracyjny, jak siedzi jegomość, no w ogóle co za tematy, znowu dwójka. Siedzi jegomość w toalecie i skończył się mu papier, no nie? A wcześniej mówił, pokazywał żonie, że on ma na wszystko aplikację, no nie?
Mhm. No.
I y, ona, kochanie, czy mogłabyś mi jakoś pomóc? A żona mu tablecik tak pod drzwiami przepuszcza z takim zdjęciem papieru toaletowego, no nie? Żeby
A, czyli jednak technologia już tutaj dała, y, figla mu zrobiła po prostu.
y, spłata, technologia spłaciła, spłatała mu...
Technologia. No bo tak, bo żona mu powiedziała, jak ty se tak cwaniakujesz tą technologią, nie macie w domu, cały czas używasz tableta? Proszę, niech cię uratuje w tej sytuacji.
Tak. <laughs> Niech cię uratuje.
<laughs> No nie? Liczysz na tableta?
No
Licz na tableta.
nie no, w sumie, w sumie drony niedługo mają dowozić wszystko, to i papier dowiozą.
Zdjęcie papieru. Dobra, ale zacznijmy od aplikacji, które mogą zwiększyć waszą produktywność, takich nieoczywistych.
Tak.
Pierwsza to jest aplikacja dotycząca nawyków.
Dawaj.
Testowałem wiele i wybrałem jedną. <laughs> Nawet wczoraj, wczoraj zmieniłem, bo już mnie ostatnio wkurzała.
Naprawdę? Tak.
Dla mnie aplikacja, yy, miałem aplikację Done, miałem aplikację Productive, miałem aplikację Momentum, teraz jestem przy aplikacji Everyday.
A co miałeś? Co miałeś wcześniej? Mhm. O.
Everyday, po prostu. Jest to oparte na książce Atomic Habits Jamesa Cleara.
Naprawdę? A to zacząłem go na Twitterku ostatnio śledzić.
Tak, wszystko o tą metodologię jest oparte. No, super książka, streszczenie wiecie gdzie, na...
Przekozak. Tak.
Gdzie to, jak to się nazywało?
Book. BookTube.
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 BookTube, kanał BookTube.
Michał Szczepanek.
No, to tam jest streszczenie całej tej książki.
Tak?
Ale chodzi o to, że mamy możliwość śledzenia swoich nawyków na zegarku. Że coś zrobiłeś? Dobra, zrobiłem.
Mhm. A wkleisz do agendy linki do tych aplikacji? Bo to będzie ciekawe.
Dobrze. I też jest super wizualne śledzenie nawyków.
O kurczę. Pok-
Wizualne śledzenie to jest tylko fragment pokazany, ale chodzi o to, że możemy, moi drodzy, widzieć cały łańcuch tych nawyków, że mamy nieprzerwany łańcuch sukcesu, no nie?
no.
I one zwiększają swoją intensywność barwną. Popatrz. Widzisz? Jasny żółty, żółciejszy, jeszcze bardziej żółty i on będzie tak szedł i o to chodzi, że jak przerwiesz, to ci się cofa do tego podstawowego żółtego i to jest tak samo z naszym mózgiem, że to jest odwzorcowuje nasze neurony, no nie?
Aha. Mhm.
Gęsty.
A nie wiem, czy to jest zgodne z tymi y, turbomózgami, bo oni mówią tak, notuj sobie ten twój progres, pam, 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 jak ci, co wychodzą z wojska, no nie?
No, X, X, X.
Oni sobie tam odhaczają te poszczególne dni i nie przejmuj się tym, że raz ci coś nie wyjdzie, no nie?
Tak.
Że raz nie wstaniesz na bieganie, czy drugi raz, tak, no nie?
O, tak, tak. Raz. Dobrze powiedziałeś, no.
Ale zobacz sobie wtedy na twoją tendencję, jaką masz i to cię nawet przywróci na właściwą ścieżkę z powrotem, tak?
Mhm. Tak, ale dobrze powiedziałeś. Raz. Nie omijaj więcej niż jednego dnia z rzędu. Super sprawa.
Mhm.
Raz może ci zawsze coś wypaść, no nie? Może ci się urodzić syn.
Mhm.
Ale drugi raz już tego nie <laughs> popełnij błędu, nie? I idź na ten y, siłkę, nie?
Żeby się uro... Aha.
<laughs> Dobra, druga aplikacja, bo nie mamy dużo czasu, to jest Sleep Cycle.
No tak. Nie mamy.
Czyli mm, aplikacja, którą włączacie na całą noc, która śledzi wasz rytm snu, fazy snu i pokazuje wam, jaką macie jakość snu, jak chrapiecie i co możecie zrobić, żeby lepiej się wyspać i być produktywnym.
I teraz moje fobie związane z takimi aplikacjami, bo Michał jest takim, wiecie, turboentuzjastą.
O, to jest ta aplikacja.
Moje fobie...
Mhm.
Pokaż. I to już ty u siebie coś takie...
Tak, tak, no.
Ty śpisz dziewięć i pół godziny? Jasny piernik.
Nie, to jeszcze było przed.
Ale powiedz mi, powiedz mi tylko jedną rzecz.
<laughs>
Twoja aplikacja sczytuje fazy snu skąd?
Z dźwięku.
Właśnie.
No.
Ty co potrafi mikrofonik w telefonie?
Tak, no, dokładnie.
To jest niepojęte.
I oni potrafią rozpoznać, kiedy jest um, oddech, jaki tempo oddechu, czy jest płacz, czy rozmowa, czy coś, czy się y, skrzypienie materaca, wszystko.
Tak. Tak. Głęboki sen, płytki. Dokładnie.
No i...
Za, podobno jak dopłacisz, to po, nawet ci przypominają sny.
O.
Co się śniło.
<laughs> No właśnie. Dobra. Trzecia aplikacja to jest aplikacja Notion. Aplikacja Notion, na której mamy oparte agendy i skrypty do naszych odcinków.
No tego jestem fanem. Tak.
Notion. Opowiedz coś o tym.
Wiesz, że sobie zrobiłem w tym, zrobiłem sobie w tym yy, hakerską stronę internetową. Jak piszesz Piotr, Pi- ona na razie nie wygląda zbyt ładnie, ale testuję.
Wiem, widziałem.
Better than than perfect.
To lepiej nie podawaj adresu, bo na razie jest taka...
Better than than perfect, piotr piwowar kropka p l.
O, dzięki, że nie podałeś.
Adrian, obciupałeś mi, obciupałeś nam tło.
Ej, właśnie! O, o.
Adrian, we love you, but leave us background.
Okej. To ja też inną testuję stronkę u siebie.
Źle powiedziałem, ale co tam. No, dawaj.
Na, in, na innym systemie, michał szczepanek kropka p l, no nie? Też testuję na innym. Ale jeszcze mamy inne narzędzie, o którym też wam kiedyś powiemy.
Super I O?
Chodzi o to, że Notion może układać wasz content lub twórczość w kalendarzu tak. I do tego możecie mieć linkowanie do na przykład procesu, czy jest nagrane, czy w trakcie nagrywania, czy montażu i publikowane.
Hmm.
Świetnie nam się to sprawdza. Możemy kiedyś taki nasz workflow wam oprowadzić, jeżeli będziecie chcieli.
Tak. Michał jest wdrożeniowcem tego, ale jest jeszcze druga rzecz bardzo ciekawa, że to oparte na tym całym systemie, systemie społecznościowym Notion daje ci dostęp darmowy do tych template'ów, takich szabloników, ale nie, stronki to też, ale chodzi mi y, o to, że na przykład są goście, którzy super wykminili na przykład jak zapisywać sobie filmy, które obejrzeli, albo jak super notować swoje roadmap, coś tam.
<clears throat> No, że możecie sobie robić własne stronki. A, tak, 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 tak. Mhm. Tak, tak, tak. No, nawet swój dziennik jak prowadzić, wszystko.
Hmm. Tak. Super sprawa.
Template'y, Notion, sprawdźcie sobie darmowe narzędzie.
Notion kropka i o chyba.
Następna rzecz, yy, o, piątą łapkę ci zostawię, to ty jakoś polecisz. Teraz czwarta rzecz, Adobe Rush.
Nie znam.
Aplikacja do tworzenia kontentu wideo do social mediów. Bardzo fajna aplikacja.
Czekaj, czekaj, robimy mały checkpoint. Pięknie wszystko, Adriano, nic się nie świeci.
Dzięki, Adrian. Już się nie świeci nikt tutaj nad głową.
Tylko ta lampa chyba do niego na... Tak strasznie napitala na niego ta lampa.
Spoko.
No właśnie nie spoko, bo na mnie nie napitala, o.
<laughs> O, lepiej. Adobe Rush, darmowa aplikacja, która pozwala wam montować filmy, dodatkowe przejścia robić, napisy za darmo.
Co ty gadasz? Za, darmowa?
Free.
A w pionie też?
Dokładnie.
Naprawdę?
Tak. A druga aplikacja, jakby była dla was ta mm, niewystarczająca, to jest CapCut.
Ale trzeba płacić już za to.
Cap, cud.
Ja nie.
Też darmowa.
Co ty gadasz?
Tak. Przejścia, zwalniania, przyspieszania, montaże do social mediów, mediów społecznościowych, zwiększające wasza produktywność.
Adobe.
I teraz prosimy Piotra o podanie jednej aplikacji, która zwiększa produktywność naszą. Z czego korzystasz w telefonie?
Uwaga! Notatnik Apple w telefonie, synchronizujący się z moim tablecikiem, komputerkiem, ze wszystkim.
Mm. Też z tego korzystam na co dzień.
Dodał mi Michaszek, jak wypowiadam telefonik, to on wie, żeby piknąć. Michaszek dodał mi ostatnio super lifehack, bo robiłem sobie dziennik mój.
Mhm.
Jak, jak się mówi po angielsku dziennik?
Journal.
Journal. Lubię to tak. Journal. Journal. Y, robiłem dotąd w, w kalendarzu Google. No i tam sobie pisałem, wiesz, jako wydarzenie całodniowe dziennik i w notatce pisałem te, te, te różne rzeczy.
Ojej. Mhm. Aha, aha, okej, okej, okej.
Później miałem łatwość o tyle, że wpisywałem sobie w wyszukiwarce dziennik w Google kalendarzu i pokazywało mi, w których dniach były jakieś rzeczy do zanotowania ciekawe, no nie?
Aha. Mhm. O, fajne. No też ciekawe, no.
Ale Michał mówi tak.
Mhm.
Notatnik Apple'owy, robisz sobie wątek główny, poszczególne dni datowane, możesz sobie tam wkleić w łatwy sposób z telefonu.
Mhm. Mhm. Linki, zdjęcia.
Hmm, linki, dyktować wpisy, zdjęcia.
Mhm. Wszystko.
Wspaniałe rozwiązanie, proste, aż człowiek wysłukujesz, tak.
Tak, i też wyszukujesz po tekście nawet. I chyba po obrazie też. Jak masz coś zeskanowane w obrazie, to wyszukaj.
Takie proste, a takie super, superowe.
No. Teraz wy się podzielicie z nami jedną aplikacją, którą używacie na co dzień, która zwiększa waszą produktywność. Bardzo was to prosimy, bo lubimy się również inspirować w drugą stronę. Telefon też. Do zobaczenia już jutro. Cześć.
Cześć.
Dobra. Interesują cię tematy wątki komunikacji... Yy, apek?
Oczywiście, stary, kurwa, przecież jedziesz apkami, odkąd żeś się normalnie z...
Aplikacji? Urodził.
Tak. Co mówiłeś, Adriano?
Mówiłem, że macie niewyśrodkowane kadry i wszystko do powtórki.
Jesteśmy perfekcjonistami.
Eee. Adrian, lubimy cię, jak wkroczysz w nasz format.
Wszystko nam po...
Ostatnio jak wkroczyłeś, to gość dmuchał liście chyba.
R T C K Show.
Yy, to też była jesień. Pamiętasz, była jesień.
Albo jak było, nieporo...
Gościu dmuchał liście, Adrian wszedł nam w kadr.
jak było nieporozumienie, jak się zdenerwowałem, nie? Pamiętasz? Jak się zdenerwowałem?
Jeszcze raz?
Jak Adik wszedł i coś zaczął mówić?
Tak, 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 to było doskonałe. A on mówił, obiad czeka. Dobra, tego nie nagrywałem.